Dzisiaj wybudowałem w Minecrafcie wielki skaner! Spójrzcie, jaki on jest ogromny, ile on ma przycisków, guzików i wszystkiego. Tutaj ma jakieś kable wystające, jakieś kule z energią i tak dalej. Wszystko to zrobiłem sam, widzowie. Zostawiacie łapeczki w górę i subskrypcję, jeżeli chcecie zobaczyć, co moi przyjaciele mają w środku. Dobra, bo ten skaner ogólnie służy do tego, że tutaj wchodzi sobie ktoś, proszę bardzo, i tutaj wyświetla nam się na tym monitorze, co te osoby mają w środku. Dobra, ja muszę tylko zrobić jedną rzecz, muszę tutaj podłączyć. Dobra, jest gotowe, wszystko jest podłączone i działa. Teraz tylko znaleźć kogoś. Tylko gdzie my możemy znaleźć moich przyjaciół? Nad wodą? Czy ktoś może być nad wodą? Nad wodą zazwyczaj jest żółw, czyli... Tak jest, Niko! Zobaczcie, on tam śpi. Zasnął, ale głośno chrapie. Dobra, idziemy do Niko, bo on głośno chrapie i może go jakoś obudzimy, widzowie. Tylko nic mu nie piszcie w komentarzach pod filmem. Dobra, ja podchodzę tutaj do Niko. Wchodzę, spójrzcie, jak on śpi. Dobra, uwaga i... Budź się, Niko, budź się, budź się, budź się!
Co, już, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje?
Niko, chodź ze mną, mam ci coś ciekawego do pokazania.
Ale czemu ty mnie budzisz, jak ja śpię?
No bo są wakacje, zobacz, świeci ładne słoneczko nad nami. Mógłbyś się spalić na tym słońcu, musisz uważać albo używać jakiegoś kremu.
A, dobra, co tam chciałeś?
Chodź ze mną, mam ci coś do pokazania. Tutaj się przejdziemy szybko. To jest taka fajna rzecz, taka fajna budowla, można powiedzieć, że mój nowy, ulepszony wynalazek.
Co to jest?
Spójrz, to jest taki wielki, wielki skaner, Niko. I jak wejdziesz do środka, to będziesz miał niespodziankę.
Tak, a jaką? A otwórz drzwi.
Dobra, tu muszę kliknąć, proszę bardzo, drzwi Niko, nie tutaj, tu jest skaner, tu jest wejście.
Gdzie?
Idź, przepchnę cię.
O, a tutaj, ale tu jest dużo kabli.
Tak jest, tam jest dużo kabli, bo to jest taka technologia tutaj, proszę bardzo, masz specjalny nawiew tutaj, żeby ci nie było za gorąco w wakacje. Dobra, ja zamykam drzwi, Niko, ty tam sobie stój i niczego się nie bój. A ja w takim razie klikam sobie tutaj ten guzik, widzicie, jest na czerwono, a musi być na zielono, więc klikam pip.
Dobra.
Okej, jest włączony i maszyna zaczyna działać, jakie ona dźwięki z siebie w ogóle wydaje. Maszyna wydaje z siebie dźwięki, ej, ale patrzcie, jak szybko... Jaki tutaj jest dym! Co ta maszyna w ogóle robi? Wow! Ej, zielony dym, bo Niko jest zielony. Co się z nim stanie? Co się z nim stanie? On tam chodzi, jakieś są pęknięcia. A patrzcie, tutaj na monitorze mi się wyświetliło, co on ma w środku.
Ej, Niko pożar diamenty. Albo te diamenty gdzieś trzyma w kieszeni. O ty, a mi ostatnio zniknęły. Dobra, co on tu jeszcze ma? Jakieś fioletowe coś? Co to może w ogóle być? Tutaj jest jakaś różdżka, też jakby diamentowa, obsydianowa. Ej, w ogóle patrzcie, jaki fajny posąg Niko jest za nim centralnie, ale mega. Dobra, słuchajcie, no to w takim razie... Ej, Niko, wyłaź stamtąd, co ty masz? Dawaj te rzeczy.
A kiedy ta niespodzianka będzie?
Niespodzianka będzie wtedy, kiedy wyrzucisz to, co masz w spodenkach.
Ja nic nie mam.
No to w takim razie pod skorupką.
Ja nic nie mam.
No jak nie masz? Masz diamenty, wiem to! Wyrzucaj je już!
No ale skąd ty to wiesz? <gasps> Co ty zrobiłeś? Ej!
Przeskanowałem cię, Niko!
No nie, dlaczego mi przeskanowałeś Majki?
No, Niko, no musiałem zobaczyć, co masz w środku, bo ostatnio mi zniknęły diamenty.
No dobra, oddam ci.
No to oddawaj te diamenty i tę resztę tych rzeczy, bo to też jest moje. Niko zacznie nam wyrzucać rzeczy, a wy widzowie pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję również na kanale u Niko i oglądajcie koniecznie ten odcinek do końca, bo na samym końcu przeskanujemy Smileslowa, czyli najbogatszego człowieka tutaj w wiosce u nas. On na pewno ma dużo kasy, no nie, Niko?
No na pewno, wyrzuciłem ci wszystko.
Takie o, dziękuję ci, Niko. Faktycznie Niko mi wszystko tutaj wyrzucił. Okej, no to super, odzyskałem swoje rzeczy. Dzięki ci, Niko.
No nie ma sprawy.
Ej, podobało ci się to? Może przeskanujemy kogoś jeszcze?
O, no dobra, może być ciekawie, to dawaj, a kogo możemy przeskanować?
Musimy tutaj kogoś poszukać, bo Smileslowa na razie nie widzę w domku. Może poszedł coś załatwiać albo budować na wiosce. On musi mieć tak dużo rzeczy w kieszeniach pochowanych i tak dalej, że byśmy byli my najbogatsi.
Na pewno tak jest, na pewno tak jest. Ej, ale widzę, że na placu zabaw coś chodzi. Chodź może tam zobaczymy, go przeskanujemy.
O, spójrz, kotek sobie układa domek z piasku. To Pimpek, cześć Pimpuś.
Cześć, Pipek!
O, jak miauczy. Pimpuś, chciałbyś dostać rybkę? Chcę dostać rybkę, spójrz, Niko.
To dawaj go, dawaj go, zapędzimy go tu.
To chodź z nami, Pimpuś. Okej, widzowie, Pimpek idzie z nami. Ciekawe, co ten kot ma u siebie. Jestem bardzo ciekawy, przecież on jest taki malutki. Pimpuś, musisz wejść tutaj do środka, o tutaj. Tak. Niczego się nie bój, my cię tutaj zamkniemy.
Ja ci dam rybkę, proszę bardzo.
O, widzisz, masz rybkę, masz nagrodę.
O, widzisz, jedz sobie. Zamykaj, Majki, szybko!
Dobra. Oj, dobra, zamknięte jest. Pimpuś tam sobie trzyma rybkę. Okej, dobra. Więc ja tak klikam ten guzik. Tutaj już jest zamknięte wszystko ładnie, pięknie. I jak nasze drzwi są zamknięte, to Pimpek już na pewno nie wyjdzie. Tutaj skan jest pusty, w takim razie możemy zaczynać. Klikam tutaj guzik. Guzik jest naciśnięty, maszyna zaczyna działać. O, patrzcie, <laughs> aż się dym zrobił tutaj szary wielki.
Wow, jak ta maszyna głośno chodzi. Ciekawe, co ten Pimpek zjadł, nie, Niko?
Ej! Całą zadymiło, nic nie widać!
Ej, faktycznie, ile tutaj jest dymu. Ciekawe, co pokaże nam komputer. Wow, jakieś dźwięki się tam wydają w ogóle. Co to jest? <laughs> A zacząłem kasłać, Niko. Dobra.
Zobacz, zobacz, wyszło chyba coś.
Ej, jest, faktycznie. Co ten Pimpek zjadł? Wow, on ma kurczaka?
Różdżkę?
Różdżkę zjadł? Jak on to zrobił? I coś szklanego, co to może być?
Smoka, to jest smoke, ja to znam.
A, faktycznie, dobra. Pimpek, ty obżartuchu, całego kurczaka zjadł.
Ale Pipek śmiesznie, zjadł całego kurczaka. Chodź mu powiemy, żeby wypluł.
Dobra, idziemy mu powiedzieć, żeby to wypluł, no bo przecież Pimpek może pęknąć, on je rybki. No ale kurczaczek też jest pyszny, prawda widzowie? Piszcie komentarze, czy też lubicie tak jak ja jeść kurczaka. Ej, Pimpek! Wypluj tego kurczaka i tą różdżkę, no przecież ile ty jesz? Oddawaj, mówię ci! Wow, ej, wypluł! Dobry Pimpuś, dobry Pimpuś.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno, ja wiem, że masz.
No faktycznie, Pimpek ma tutaj jeszcze smoka, więc musi wypluć smoka.
Wypluł, wypluł, wypluł.
O, wypluł, dobra, widziałem. Pimpek, nie możesz tak się obżerać. O, chcę się przytulić. No dobra, widzowie, wybaczamy Pimpkowi. Dobra, możesz zjeść tego kurczaka. No ale różdżka to jest przecież niezdrowe, żeby to jeść.
Dobra, Pimpek, uciekaj, uciekaj do domku, już, już, uciekaj, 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 uciekaj.
Dobra. Pimpek sobie ucieka, a my szukamy reszty.
A kogo możemy teraz przeskanować?
Kogo by tu... No właśnie. Ej, może Lumi jest gdzieś na wiosce.
Może w domu siedzi, chodź do niej pobiegniemy.
Dobra, no to biegniemy w takim razie do Lumi, szybko. Jestem mega ciekawy, co tam Lumi zjadła. Może jakieś zielone rzeczy, bo ona jest zielona jak ty, Niko.
No wiem, ej Majki, może zrobimy wyścig na apeczkę do niej.
Ej, to jest bardzo dobry pomysł. Dobra, w takim razie ścigamy się o łapeczki, widzowie, z wami. Kto będzie szybszy? My czy wy? Jak myślicie?
No pewnie, że my. Dobra, dawaj, odliczaj.
Dobra, w takim razie 3, 2, 1, lecimy! Szybko, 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 szybko.
Biegnę, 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 biegnę.
O, dobra, tutaj domek Shiby. Szybko do Lumi, do Lumi, do Lumi.
Widzę już Lumi.
Ej, Lumi, Lumi, jesteś? Halo, Lumi, tu jesteśmy.
Siema, Lumi.
Ej, poczekaj, Niko, o, ty tędy poszedłeś?
Ja od drzwi, a ty od garażu, co ty drzwiami się wchodzi przecież.
A.
Upiekłam ciasto, może chcecie kawałek?
Uuu, ciasto.
Ło, na pewnie, że tak.
Nie, Niko, nie jedz tego. O, zjadł całe ciasto. Lumi, słuchaj, chcesz pójść z nami się pobawić?
No pewnie, że tak, chodźmy, chodźmy, lecimy.
Słyszysz, Niko? Ona z nami pójdzie. Dobra, no to chodź.
Wiem, wiem, wiem.
Chodź, Lumi, idziemy, bo my tam wybudowaliśmy...
Na plac zabaw gdzieś?
Tak, to jest taki plac zabaw, to jest takie pudełko i tam są takie kolory fajne i fajne rzeczy się tam dzieją. Musisz zobaczyć. Ej, dobra, widzowie, ona chyba nie kapnęła się, o co chodzi. Dobra, to biegniemy w takim razie szybko tutaj do tego skanera.
Uuu, A co to?
Zobacz.
To jest właśnie to? Co się będziemy bawić?
To jest ten nowy sklep. Sklep z kosmetykami. Zobacz, możesz sobie zobaczyć.
Tam są nowe kosmetyki.
Naprawdę.
Dobra, idę, idę.
Tak jest i to zielone.
Zamykaj. Majki, zamykaj, zamykaj.
Dobra, w porządku.
Ej, tu nie ma żadnych kosmetyków, chłopaki, wypuśćcie mnie!
Ale zaraz będą Lumi. <laughs> I tak naprawdę nie będzie żadnych kosmetyków, ale zobaczymy, co Lumi ma tam w środku u siebie. Dobra, w takim razie włączam maszynę. Pip! Dobra, maszyna włączona, Niko. I patrzymy, co tam się będzie działo. O, już się robi dym. Okej.
Wypuśćcie mnie!
<laughs> Ona jeszcze nie wie, co to będzie, nie, Niko?
Ja wiem, zobaczymy, co tu się wyjdzie.
Wow, ale ta maszyna chodzi. Te dźwięki po prostu są takie super, no nie, Niko?
Ej, ale tu śmierdzi, fu.
Majki, co ty wymyśliłeś? Przestańcie już!
Ej, nic, nic, Niko, to już koniec. Lumi, przepraszam, Lumi.
Ej, zobacz, już wyszło coś.
Ej, faktycznie, Lumi. Lumi zjadła miód i to cały słoik miodu, spójrz.
Wow, jaki obżartuch.
Ej, ale ja też lubię miód. Miód jest pyszny, prawda, widzowie? Dobra, co tutaj jeszcze?
O czym wy tam rozmawiacie?
Klepsydra? O niczym, Lumi, o niczym. Klepsydrę zjadła, tutaj jakieś nożyce, jakiś... Co to w ogóle jest? Jakaś różdżka elektryczna, Niko?
No coś takiego, dobra, niech to oddaje, dawaj.
Dobra, dobra. Lumi, jesteś tutaj?
No jestem, bo nie chcecie mnie wypuścić, no ja już chcę wracać do siebie. Idę.
Nie, czekaj, stój, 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 stój.
Co?
Najpierw musisz oddać wszystkie rzeczy, które zabrałaś z mojego laboratorium.
Czemu? Nic nie zabrałam.
No jak nie zabrałaś? Przecież wiem, że zabrałaś.
O, no dobra, masz, proszę, to było w twoim laboratorium. No już jestem wolna, mogę iść?
Nie, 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 to nie wszystko, dawaj, dawaj.
To nie wszystko. Jeszcze ta różdżka taka duża i co ty tam miałaś jeszcze? I nożyce moje i słoik po miodzie musisz oddać.
No dobra, no macie.
Dobra, mamy tutaj słoik po miodzie. A różdżka? I nożyce? O!
Ej, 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 co ty robisz? Chodź tutaj.
Lumi, co ty robisz? Ej, tego się tak nie używa, to niebezpieczne. No i uciekła.
Dobra, uciekła.
Ale dobra, przynajmniej odzyskaliśmy nasz słoik z miodem. Okej, ja sobie tutaj te rzeczy pochowam, wszystkie moje odzyskane. No bo faktycznie mi to wszystko poznikało, widzowie, z mojego laboratorium. Bo ja, wiecie, pracuję nad takimi fajnymi wynalazkami, które mogą pomóc Smilandii w różnych rzeczach, no nie, Niko?
Na pewnie, że tak.
Dobra, w takim razie szukamy teraz kogoś innego. Jak myślisz, kogo możemy teraz znaleźć?
Ja mam pomysł. Patty.
O, Patty, to jest dobry pomysł. Ona pewnie ma po kieszeniach pochowane jakieś Jakieś damskie takie rzeczy śmieszne.
Tak, to chodź do niej, idziemy.
Dobra, to musimy w takim razie zobaczyć, co ona tam ma w środku, więc biegniemy do jej do domku. Szybko, szybko. Patrzcie, jaki w ogóle mamy tutaj wielki basen przed domem Smileslowa, bo jest tak gorąco, a my musimy się schłodzić. O, Patty sobie tutaj biega. Cześć, Patty. Słuchaj, o, patrz, macha nam.
Siemanko!
Chodź z nami, pokażemy ci, gdzie się możesz schłodzić, bo jest bardzo gorąco. Chodź szybko tutaj. Dobra, przebiegniemy sobie raz, dwa do naszego skanera, widzowie. Oni wszyscy nie wiedzą, o co chodzi, ale to bardzo dobrze. Możemy sprawdzić, co oni chowają tam po kieszeniach, widzowie. Dobra, Patty, musisz sobie tutaj wejść do środka. Tam jest naprawdę bardzo chłodno, bo ta temperatura jest taka gorąca, że głowa pęka. No to włączamy! Pyk! Uwaga, maszyna zaczyna chodzić.
Ło, jaki kolorek!
Ej, faktycznie, każdy ma inny kolor.
No, ale śmiesznie.
Dobra, komputer jest pusty, <laughs> ale ten dymek tutaj jest jakby maliny, jagody, co to w ogóle jest?
Nie wiem, ale to takie babskie, takie dziewczęce.
Tak, faktycznie, aż szczypie mnie w oczy trochę. <laughs>
Ej, zobacz, wyszło, wyszło!
Wow, jest faktycznie, co ta Patrycja ma tam przy sobie? O, jakiś pierścionek. Szafę?
Co, ona szafę zjadła?
Patty ma szafę? Całą szafę? W brzuchu jak ona to zrobiła? Przecież to jest niezdrowe.
Nie mam pojęcia.
Patty, masz w brzuchu szafkę, weź ją wyrzuć, no jak ty to zrobiłaś? O, okej, Patty wyrzuciła. Uff, przecież...
Weź ją postaw, pokaż, jaka ona jest duża.
Patrzcie, widzowie, ta szafa jest taka duża i z kwiatkami niebieska.
Wow!
Mam przy sobie tu... Aha, Patty po to była ta szafa, żeby w niej trzymać ubrania, żeby się przebrać w każdej sytuacji.
Aha!
Teraz, Niko, jestem bardzo ciekawy, co w sobie ma Shiba. On pewnie zjadł jakieś kości, albo może jakąś karmę dla pieska, no bo co taki piesek może mieć w sobie, albo przy sobie?
No nie wiem w sumie, ale chodźmy to sprawdzić.
Dobra, widzowie, w takim razie idziemy tutaj do Shiby, bo on ma taką wybudowaną super budę swoją nową. Zobaczcie, ona jest taka pomarańczowa i w kształcie pieska i ma taki ogonek elegancki. Dobra, Shiba, Shiba, jesteś? Chodź, piesku. Patrz, jest Shiba!
Halo?
On się cieszy na nas, jaki on jest słodziutki.
Cześć, piesku.
Cześć, Shiba. O, on się lubi z Niko. Shiba, chodź z nami, to dostaniesz od nas kosteczkę. Tak, Shiba się zgadza, dobra. O, jak szczeka sobie słodziutko. To chodź, Shiba, z nami, pobawimy się razem. Ej, i villager! Patrzcie Ej, Niko, a może byśmy spróbowali w tej mojej maszynie zrobić podwójny skan?
Cześć, villager! Wow, no to dawaj, villager, chodź.
Dobra, panie villagerze, pójdzie pan z nami, pokażemy panu, tam są pieniądze. <laughs> Dobra, chodźcie, widzowie. Dobra, przeskanujemy dwie osoby, ale pamiętajcie, widzowie, zostańcie do samego końca, bo na samym końcu przeskanujemy Smileslowa.
Bo on jest najbogatszy tutaj w wiosce. Dobra, to wy sobie wchodźcie tutaj do środka w takim razie. W porządku, Niko, ale teraz mamy dwie osoby, więc musimy to powiększyć. Ty wiesz doskonale, jak to się robi, prawda?
No jasne, że tak, idę dobuduję.
W takim razie odpalamy naszą maszynę i skanujemy dwie osoby naraz. Uwaga i pik. Dobra, włączone, maszyna ruszyła, działa, o, tam się coś dzieje.
Wow, brązowe?
Ej, faktycznie.
Ktoś puścił bąka?
Co, Niko, co ty mówisz? Ta maszyna po prostu tak działa,
A, to maszyna, no tak, no dobra, dobra.
chociaż faktycznie trochę śmierdzi bąkiem. Dobra, ale to nie jest ważne. Wow, jak się zadymiło wszystko. Ej, udało się, Niko, spójrz!
O, już są!
Patrz, co villager ma w środku.
Co?
On chciał od ciebie szmaragd, a on już, zobacz, ile ma tych szmaragdów.
On ma... Ale zobacz inne rzeczy.
O nie, on ma w środku. Spójrz, co on ma, on musi nam to oddać, przecież to jest niebezpieczne.
No jasne, że musi oddać, ale a Shiba co ma?
I jeszcze, o, Shiba ma kostkę i złote jabłko i rękę Endermana zjadł.
Co? Jak ty to zjadłeś, Shiba, co?
Przecież to jest słodki piesek. Ej, spójrzcie, jaką ma jeszcze czaszkę tutaj i ma kości. Ja cię kręcę, jaki ten skaner jest dobry.
Dobra, chodź szybko, idziemy im powiedzieć, żeby to wypluli.
Villager, oddawaj wszystko, co masz. O, właśnie, ten kilof świecący, jakiś mega mocny.
Wow. Dawaj, dawaj, dawaj. Wow, ale ma dużo.
Tak jest, on pewnie pozabierał innym villagerom te szmaragdy. Dobra, Niko, w takim razie ty to zbieraj wszystko. Ej, villager.
Ale jeszcze jedna, jeszcze broń.
Tak, oddawaj ją. Szybko, to niebezpieczne. Ej, on ucieka, ej!
Ej, dawaj, dawaj broń, dawaj broń.
Stój, stój, villager, Shiba, bierz go!
Łapię go, łapię go na wędkę.
Łap go na wędkę, Shiba, Shiba, gryź!
Mam go, mam go, mam go, mam go.
O, dobrze, Shiba. O, Shiba się popłakał, bo się boi. Ej, ty nie strasz mojego pieska, villager, tylko oddawaj! O!
No, nareszcie.
Dobra, w porządku. Villager oddał. Dobra, i zmykaj do siebie szybko. Ale jeszcze został nam Shiba. Ej, Shiba, ty też musisz oddać te swoje rzeczy. Przecież cię będzie bolał brzuch, piesku. No o, złote jabłuszko.
Oddaję, oddaję.
Tak, oddaj, ale nie.
Jeszcze rękę. Ła, co to jest?
O, ej, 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 Shiba, uważaj.
Ej, co ty robisz, Shiba?
To mu działa przez brzuszek. Dobra, ta ręka, ale chodź, piesku, masz tutaj, masz kostkę.
Ja.
Kostką możesz się bawić, gryźć i robić z nią co chcesz. Dobra, widzowie, idziemy teraz szybko po Smileslowa, bo on musi mieć takie w sobie rzeczy. Dobra, idziemy do jego domku. Smileslow! Smileslow! O, patrzcie, tu jest sklep Smileslowa w ogóle. Okej, pokój fana Smileslow. Wbijajcie do niego na sklep w ogóle, widzowie, bo on ma takie super rzeczy i niedługo my też będziemy.
No jasne, że tak.
Dobra, ale gdzie jest Smileslow? Widziałem, że on tu wszedł. O, cześć Smileslow! Przepraszamy, że ci przeszkadzamy w myciu się, ale o, siemka. Chodź z nami, mamy ci coś do pokazania i to jest takie fajne i ciekawe i...
Tak, tak, zobaczysz, to jest fajne, chodź.
Tak, na pewno ci się spodoba Smileslow, bo tutaj, dobra, Niko, myślisz, że on się kapnął, o co chodzi, czy nie?
Nie, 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 na pewno nie.
Smileslow jest zamknięty w środku, a my teraz możemy odpalić naszą maszynkę, co nie, Niko?
Odpalaj ją!
Bo ja też jestem mega ciekawy. Dobra, włączamy maszynkę, tam się zaraz komputery zmienią. Uwaga, tutaj maszyna zaczyna działać. Wow, wow, wow.
Wow!
Ej, tu wybuchy są jakieś jeszcze. Co my zrobiliśmy, Niko? Może SmileSlow jest jakiś inny.
Nie mam pojęcia! Jestem ciekawy, co on tam w środku ma!
Wow. Mamy jego brzuch. Spójrz, Niko, co on tu ma w środku.
No nie, zobacz, tu jest kasa, diamenty, tu jest złoto, Lamborghini jakieś. Wszystko tu jest!
Wow. Przecież on jest najbogatszy w całym Minecrafcie.
Tak, to prawda! Ja cię kręcę, co ma?
Że jego ten brzuch nie boli w ogóle. Ej, jak SmileSlow to w ogóle zrobił, że on ma te rzeczy? Co to jest? On musi mieć wypchane te kieszenie forsą i tym Lambo. Ej, SmileSlow! Chodź do nas, pokaż nam, co ty tam masz w tych kieszeniach, no. Pokaż. <gasps> Złoto ma. Patrz, i on to po prostu tak wyjął, jakieś skarby, klejnoty.
Wow, co?
SmileSlow, pokaż, co jeszcze masz, bo ty tam trochę tych rzeczy nabrałeś ze sobą. Możecie sobie wziąć. Ej, spójrz, on nam daje!
Wow, daj kasę, kasę daję!
Będziemy bogaci, spójrz! Wow, wyrzuca pieniążki. Ej, ja też chcę trochę, Niko, oddawaj to, oddawaj.
Nie ma, nie ma, ja biorę, ja biorę.
O, udało mi się. Dobra, dam ci trochę.
A, daj, daj, daj.
Co tam jeszcze masz? Ej, spójrz, on ma Lambo. Ej, faktycznie. <gasps> Ej, to nie jest zabawka!
To jest prawdziwe Lambo, zobacz, siedzę w nim!
Ej, faktycznie, Niko, możemy gdzieś sobie pojechać. Dawaj, ruszaj! A wy, widzowie, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie nasze kanały, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, a my jedziemy z Niko!
Dobra. Wow!